Cześć, witam Was Artur, a dzisiaj pokażę Wam, jak poprawnie skonfigurować Minecrafta. <clears throat> Jeżeli Twój Minecraft wygląda, y, chodzi jak pół dupy zza krzaka, te ustawienia na pewno mu pomogą. <clears throat> Jak widzicie, Sensitivity sto procent, Invert Mouse off, Difficulty Peaceful, a to już zależy od Was, bo wiecie, co to chyba jest. Controls, ups, nie to, Video Settings, Graphics, y, Fast, Smooth Lighting off, trzy D off, y, tego nie znam, ale wiem, że to ma być na large. Y, Render Distance, Tiny, Performance, Max F P S, F Popping, tego też nie znam, ale wiem, że to ma być na on. I Advanced OpenGL off. Yy, właśnie widzieliście podstawowe ustawienia gry Minecraft. Dzięki za obejrzenie filmu. Zapewniam, że te ustawienia zmienią Twojego Minecrafta. Cześć!